Jeśli nagrywasz i planujesz urozmaicić swój numer klipem, odezwij się do mnie. W ramach Passarge.co tworzymy wszelkiego rodzaju wideo, realizujemy sesje zdjęciowe, pomagamy w promocji w social mediach, a dla widzów Rapnau przygotowałem specjalne, bardzo atrakcyjne ceny. A teraz zapraszam na nowy materiał. Jeden z najbardziej kontrowersyjnych raperów w polskim środowisku, przez wielu bardziej radykalnych przedstawicieli sceny bywa lekceważony i wyśmiewany. Mimo to konsekwentnie z każdym rokiem sięga po więcej. Mowa oczywiście o Żabsonie, obecnie bardzo mocno wkręconym w projekt Chillwagon. Szersza publiczność usłyszała o nim w 2015 roku przy okazji premiery nagrań z mini-albumu pod tytułem Nie Kumam. Wiele wskazywało na to, że raper na stałe stanie się elementem budującym wytwórnię Quebonafide, czyli Que Quality. Tak się jednak nie stało i obecnie raper wydaje swoje projekty własnym sumptem. Warto jednak pamiętać, że Żabsona łączą bardzo dobre stosunki z SB Mafią i w dzisiejszym odcinku z serii Co by było gdyby zastanowimy się, czym skutkowałoby wydawanie płyt Żabsona pod szyldem SBM Label. Zanim jednak zaczniemy, proszę Was o zostawienie subskrypcji i dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych wideo. A teraz zaczynamy główny temat. Co by było, gdyby Żabson wydawał w SBM? Po pierwsze, być może raper wplątałby się w konflikty prowadzone przez zawodników SB. Okazji do zaangażowania się w wymiany zdań byłaby cała masa. Od bifów Solara, Białasa i Tomba z Dejsem i Aspiratio, przez późniejsze konflikty z TPS-em, aż do najświeższego konfliktu z Dixonami. Możemy tylko domyślać się, jak zachowałby się Żabson, będąc reprezentantem wytwórni. Moim zdaniem, chcąc nie chcąc, w którymś wersie zostałby wywołany i musiałby wziąć na siebie odpowiedzialność. Jest powszechnie wiadome, że zawodnicy SBM raczej nie są znani z przemilczania obelg w ich kierunku. Po drugie, na pewno miałby na koncie więcej wspólnych numerów z reprezentantami wytwórni. Żabson pojawiał się w numerach z raperami związanymi z SB. Mogliśmy go usłyszeć na ostatniej wspólnej płycie Solara i Białasa, pomagał też Solarowi w kontrowersyjnej akcji promocyjnej Klubu 27, pojawił się gościnnie u Beteo, ma numer z White'em 2115, z Białasem. Jest tego sporo, co nie zmienia faktu, że reprezentowanie jednej wytwórni spotęgowałoby zjawisko wspólnych nagrywek. Po trzecie, raper nie działałby tak aktywnie z Borixonem i resztą Chillwagonu. Większa współpraca z ekipą SB musiałaby skutkować ograniczeniem innych aktywności i nagrywek z innymi raperami. Łatwo wywnioskować, że w obecnym czasie najwięcej straciłby na tym Chillwagon, gdzie Żabson pojawia się bardzo regularnie. Po czwarte, SBM miałoby jeszcze jednego młodego, zdolnego i perspektywicznego rapera. Trudno przewidzieć, jak układałaby się współpraca wydawnicza między wytwórnią a Żabsonem. Dobre relacje na stopie osobistej mogą pomagać, ale po dłuższym czasie w grę mogłyby wchodzić jakieś mniejsze lub większe konflikty. Nie zmienia to faktu, że SBM w składzie Solar, Białas, Bedoes, Żabson, White, Beteo i reszta stałoby się labelem z jeszcze większą siłą oddziaływania.
Po piąte, po dwóch lub trzech materiałach wydanych w SB Mafii Żabson i tak zacząłby wydawać płyty własnym sumptem. Raper jest na tyle oryginalną i charyzmatyczną postacią, że trudno mi wyobrazić sobie sytuację, w której przez większość kariery stoi w cieniu innych raperów. Wiążąc się na stałe z SBM, siłą rzeczy duży wpływ na jego karierę mieliby Solar i Białas, a inni zawodnicy, jak choćby Bedoes, byliby dla niego dużą konkurencją. Od czasu, gdy Żabson decydował o początkach swojej kariery, minęło już kilka lat, więc takie domysły są oczywiście tworzone z dużą dozą dystansu. Ciekawi mnie, jak wy postrzegacie Żabę. Lubicie jego nagrania, czy wolicie bardziej starą szkołę? Dajcie znać w komentarzu i koniecznie zostawcie suba. Z mojej strony to wszystko, dzięki za uwagę, hej!